Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Widzieliście mnie przed momentem w dresach, ale już się ogarnęłam, moi drodzy. Jest pinsa. Mam przerwę na obiad, dlatego po prostu, bo dzisiaj, no właśnie, dzisiaj praca zdalna, więc szybko wykorzystałam ten czas, przygotowałam sobie jedzonko, zaraz zjem i wracam do swoich obowiązków. Także, moi drodzy, obiad ekspresowy, po prostu, czego chcieć więcej. Szukam czegoś, o, może tym, żebym mogła, słuchajcie, to sobie swobodnie na talerz przerzucić. Nie zjem na pewno całej, ale może moja mama jak skończy pracę, to się skusi. Zobaczymy. Voila, na to idzie burrata, moi drodzy. A po pracy, słuchajcie, chcę iść na pewno z Nadeńką na plac zabaw. Jest przepiękna pogoda, a Nadusia bardzo dzisiaj na plac zabaw chce iść. Tak też uczynimy i tyle. Dobra, słuchajcie, nie przedłużam, zabieram się za jedzenie. Jeszcze później Wam szybciutko pokażę, jak już będę miała wolne, jak posortowałam sobie, jak ułożyłam sobie te pojemniki z Temu, które widzieliście u mnie, co tam w nich zagospodarowałam i co jest, słuchajcie, przeurocze, to to, że Nadusia poopisywała każdą jedną naklejkę, dlatego wygląda to fenomenalnie. Ale dobra, o tym później, bo teraz czas już mnie goni. I już, kochani, Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Jedna z Was mi napisała w komentarzu, że bardzo poleca mi maty właśnie do szuflad, takie, żeby wyłożyć, żeby to, wiecie, tu się nie niszczyło. I ja sobie faktycznie to ogarnę, już o tym myślałam i powiem Wam szczerze, że miałam robić zamówienie właśnie w IKEA, żeby zamówić ten sorter na sztućce i tak dalej, ale stwierdziłam, że i tak w niedługim czasie, słuchajcie, będę we Wrocławiu, więc pojadę osobiście i wiecie, w IKEA osobiście, jak się jest, to zdecydowanie łatwiej wybrać pewne rzeczy, no i coś tam przy okazji na pewno jeszcze w oko wpadnie, to wtedy sobie to wszystko ogarnę właśnie i tematy, i ten organizer na sztućce i tak dalej. Dobra, ale słuchajcie, już nie gadam, tylko pokazuję Wam, jak sobie zorganizowałam te przyprawy. Tutaj zmywarka czeka na rozpakowanie. Przelałam sobie tutaj do tego dozownika olej. Także super sprawa, bo można, wiecie, troszeczkę tak na patelnię psiknąć i mamy. A to jest z Temu, moi drodzy. W Sinsay też widziałam, że się takie dozowniki pojawiły. I jeśli chodzi o te pudełeczka, też są właśnie z Temu. I fajowo, zobaczcie, fajowo to wygląda. I Nadusia, tak jak mówiłam, patrzcie, przepięknie mi wszystko napisała. Tutaj cukier, tutaj sól, proszę bardzo. Mam mąkę, makaron, płatki owsiane i kolejny makaron. A jeśli chodzi o te małe przyprawniki, to jest coś, o czym ja Wam wspominałam, ale nie miałam wtedy Wam jak tego pokazać. To są takie słoiczki z Homli. I ja je dorwałam na promocji za, uwaga, złoty 99 za sztukę, takie malutkie, a te większe kosztowały 2,99 za sztukę, przecenione bardzo mocno. Tutaj jeszcze, zobaczcie, zostały mi ślady po naklejkach, muszę to jakimś zmywaczem, nie wiem, czymś muszę to pościerać, ale jeszcze nie miałam na to weny. W każdym razie te słoiczki naprawdę są świetne i wzięłam wszystkie, jakie były po prostu w odcieniu beżowym, były jeszcze chyba czarne, ale uznałam, że nie chcę mieszać kolorystycznie ich, także wzięłam właśnie te. Jak widzicie, są jeszcze puste, jeszcze czekają na przyprawy. Jedynie tutaj mam, moi drodzy, przesypany pieprz. O, także tak to wygląda. Coś też potrzebuję jakiegoś takiego większego, żeby przysypać te płatki. No i pomalutku, pomalutku będę sobie to wszystko, moi drodzy, tutaj ogarniała i organizowała. I kochani, dzień pracy dobiegł końca, także teraz wolne popołudnie. No i będziemy się z Nadeńką zbierać na zewnątrz, tak jak Wam mówiłam, ale zanim, słuchajcie, to jeszcze dzisiaj wydarzyła się przefantastyczna rzecz, a mianowicie wraz z marką Blendigo stworzyliśmy e-booka. Tak naprawdę właśnie tutaj Blendigo zadbało o szatę graficzną, no i generalnie rzuciło taki fajny pomysł, a zebrałyśmy się w kilka dziewczyn, kilka instagramerek i po prostu, moi drodzy, udostępniłyśmy nasze ulubione przepisy, które można wykonać właśnie przy pomocy blendera ręcznego Blendigo. Ja się tak cieszę, ten e-book jest tak prześliczny i tutaj sobie go odpaliłam, żeby Wam pokazać, no chociażby spójrzcie, pierwsza strona.
Także voila, ebook jest darmowy, więc spokojnie możecie sobie go bezpłatnie pobrać. I tak, nie chcę Wam zdradzać więcej, ale powiem Wam szczerze, że przepisy, które tutaj dałam, pojawiały się już na moim kanale, więc mam nadzieję, że skojarzycie i że jeżeli nawet nie znacie, to że po prostu przypadną Wam do gustu. Także słuchajcie, linka Wam zostawiam poniżej i naprawdę jestem szalenie z siebie dumna, szalenie zadowolona, no bo jednak jest to dla mnie naprawdę takie fajne, solidne wyróżnienie. Dobra, kochani, tyle o e-booku. Tak jak mówię, linka macie poniżej, także możecie sobie zaglądać. Dobra, idziemy na zewnątrz. Szkoda takiej pięknej pogody. Dobrze, kochani, mamy kolejny dzień i tak naprawdę jest to dzień, w którym jadę do biura po raz ostatni przed majówką. Tak, wczoraj praca zdalna, dzisiaj już normalnie do biura, także spakowałam komputer i pokażę Wam, jak wyglądam, ale chciałam tylko nadmienić, że no właśnie, bo tak jak Wam obiecywałam, będę zaczynała nagrywać takie stylizacje do pracy i jestem, kochani, kolejnego dnia. No właśnie, wczoraj praca zdalna, dzisiaj już wyruszam do biura. Przepiękna pogoda się szykuje, już takie lato, ale no właśnie, to te anomalie takie są. Z jesieni robi się lato, potem na nowo to samo, ale mam nadzieję, że już pogoda się utrzyma, bo naprawdę ile można. Też przypuszczam, że ostatnia migrena to właśnie była spowodowana tą ogromną zmianą temperatur i w ogóle ciśnienia i wszystkiego. Ale dobrze, wracając do tematu, chciałam Wam pokazać, jak dzisiaj wyglądam. Tak jak Wam obiecałam, z nowego mieszkania będzie więcej stylizacji. Oczywiście czekam, aż tutaj wszystko będzie przepięknie zagospodarowane, wtedy będziemy sobie mogli zmieniać te kadry. No póki co taki kadr z niewykończonymi drzwiami w tle, tak. Ale cóż, moi drodzy, i tak, u nas w firmie, słuchajcie, nie ma dress code'u, w sensie nie narzucają nam, jak mamy chodzić ubrani. My doskonale wiemy, kiedy mamy jakieś ważne spotkania, kiedy coś ważnego się dzieje i kiedy po prostu ten strój powinien być bardziej elegancki, kiedy nie musi być elegancki, bo na przykład, wiecie, nie odchodzi się od komputera, więc to jest super. To jest super, bo naprawdę, słuchajcie, też tak naprawdę można sobie outfit dopasować do swojego samopoczucia, co ja też z reguły robię. No i kochani, pokażę Wam, jak wyglądam dnia dzisiejszego. A więc bluzka czarna, którą mam na sobie, to jest bluzeczka z Reserved. A czekajcie, zegarka zapomniałam, zaraz wrócę. Już jestem z powrotem. Tak, także taka zwykła, cienka, bawełniana bluzka z Reserved. Tutaj ona ma taką koronkę i ją już mogliście u mnie widywać, nie raz i nie dwa. Chyba nawet Na rozprawie rozwodowej miałam ją na sobie. Tak mi się wydaje. Dobrze, kochani, i dalej. Mamy również spodnie. Spodnie z Miss Boutique, które pokazywałam Wam w jednym z ostatnich vlogów. Ja Wam podlinkuję właśnie link do sklepu Miss Boutique. One powinny być jeszcze na spokojnie dostępne, ale zobaczcie, są tak szerokie, są cudowne. Do tego założyłam, słuchajcie, mokasyny. Nie wiem, czy je widać w ogóle. O, proszę bardzo. Mokasyny z Zary, które reanimowałam i które mam nadzieję, że jeszcze mi troszkę posłużą, bo naprawdę bardzo je lubię, są szalenie wygodne. Założyłam też pasek i to jest firma E-Tape, E-Tap. Nie mam pojęcia, jak ją się wymawia, w każdym razie to jest polska marka, która produkuje właśnie buty, słuchajcie, i paski. I to jest ten, który dostałam w prezencie urodzinowym. Także tak to, moi drodzy, zestawiłam. Moim zdaniem to przepięknie pasuje. Do tego zegareczek Michaela Korsa i mój naszyjnik, o który też często są pytania, gdy mam go na sobie. To jest marka Praven, też polska firma. I postanowiłam dzisiaj użyć tego oto zapachu, czyli Giorgio Armani Sì. I voilà, kochani, cały mój outfitik. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog Wam się podobał. Pomimo że taki łączony, to mam nadzieję, że przyjemnie spędziliście ze mną czas. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się oczywiście w kolejnym vlogu. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i buziaki.